Ostatnie wydarzenia na warszawskim parkiecie nie wniosły negatywnych sygnałów, mianowicie WIG20 w ostatnich dniach utrzymuje się powyżej wybitej linii lokalnego trendu spadkowego, czy też lokalnej korekty spadkowej, która postępuje w tym roku. Dlatego też należy wnioskować, że w wcześniejszych sygnałach wyczerpania podaży, które były obserwowane pod koniec lutego i po wyjściu indeksu górą, dalej benchmark 20 największych spółek będzie podążał na północ. Jak na razie celem jest luka bessy z 2011 roku, która znajduje się powyżej tegorocznych szczytów. Stąd też projekcja na kolejne tygodnie pozostaje wzrostowa. Optymizm także powinien być zachowany, jeśli chodzi o indeks WIG szerokiego rynku. Tutaj powrócił sygnał kupna według dziennych eksponencjalnych, czyli został ten sygnał utrzymany. Lokalnie problem sprawia poziom close 47 086, wybicie go otworzyłoby kolejną furtkę do zaatakowania tegorocznych szczytów. Niemniej jednak sytuacja techniczna na tym indeksie pozostaje wzrostowa. Wsparcie, patrząc na wykres tygodniowy, na ten tydzień jak na razie jest utrzymane, czyli 46 038 pozostaje poza zasięgiem niedźwiedzi, a w średnim terminie należy domniemywać, że ruch na 50,5 tysiąca punktów zostanie wykonany. Dosyć ciekawie przedstawia się indeks całego rynku, indeks cenowy, mianowicie tutaj widać utrzymanie sygnałów kupna, podążanie na północ, pomimo tego, że WIG20 stoi jakiś czas w miejscu i tutaj predykcja ruchu, chociażby według wcześniejszej wybitej konsolidacji, jest to strefa 460, co oznaczałoby wybicie lokalnej linii trendu spadkowego, a tym samym koncepcja dalszych wzrostów na GPW zostałaby utrzymana. Stąd też konkluzja, jeśli chodzi o warszawski parkiet, wciąż pozostaje optymistyczna. Wsparciem koncepcji wzrostowej dla warszawskich indeksów jest sytuacja na zagranicznych parkietach, mianowicie patrząc na główne światowe parkiety, jak chociażby Wall Street, gdzie S&P podąża na północ, na chwilę obecną sygnału sprzedaży nie ma. Oczywiście widać negatywną dywergencję czy powstawanie jej, jeśli chodzi o wskaźnik RSI, niemniej jednak patrząc na indeks Dow Jones, który wybił historyczne szczyty, a wraz z nim zrobiły to inne indeksy z rodziny Dow Jones, czyli transportowy, czy chociażby composite, należy zauważyć, że predykcja ruchu, jeśli chodzi o Dow Jonesa, to jest 14 678 w pierwszym ruchu, bądź nawet 15 200 punktów. Elliotowska piątka, jaka tutaj się buduje, nakazuje w średnim terminie sądzić, że w końcu ten impuls wyhamuje, ale na dzień dzisiejszy nie ma sygnału sprzedaży. Takowy by wszedł, jeżeli Dow Jones w tym tygodniu zszedłby poniżej 14 030 punktów. Jeżeli to do piątku zostanie zrobione, wejdzie sygnał sprzedaży, a tak to należy domniemywać, że Wall Street powinno dalej podążać na północ. Dow Jones, ten ruch, który ma do góry do wykonania, byłby powiązany z zaatakowaniem szczytu przez S&P. Jak na razie predykcja dojścia do 1555 punktów przez S&P została wykonana, dlatego też można uznać ją za zamkniętą i skupić się nad tym, co będzie dalej. 1576 są to historyczne szczyty i S&P powinno ten poziom zaatakować, wybić go, chociażby dlatego, że Dow Jones ma do zrobienia jeszcze pewien ruch do góry. Niemniej jednak największym wsparciem dla wzrostowej koncepcji, jeśli chodzi o akcje z Wall Street, jest sytuacja na amerykańskich obligacjach. W ujęciu tygodniowym, tutaj są to kontrakty na 30-letnie papiery rządowe, doszło do wybicia dołem tego kanału wzrostowego. Wcześniejsza biała świeczka sygnalizująca wyczerpanie podaży została dosyć szybko zanegowana przez uderzenie podaży, złamane zostały wsparcia i na chwilę obecną przygotowywany jest nawet sygnał sprzedaży według tygodniowych eksponencjalnych, co byłoby zamknięciem sygnału kupna powstałego w lipcu 2011 roku. Predykcja spadków jest to dotarcie do linii długoterminowego trendu wzrostowego, który postępuje od ponad 25 lat na rynku amerykańskiego długu. Dlatego też zejście w średnim czy długim terminie na południe amerykańskich obligacji jest tutaj wysoce technicznie uzasadnione, a na chwilę obecną są sygnały, które dają podstawę sądzić, że kontrakty na obligacje dalej będą poruszały się na południe. Czy jest to fałszywe wybicie, patrząc na układ dzienny, z racji tego, że rynek jest już tutaj, obligacje są wyprzedane i powrót na północ, tego na dzień dzisiejszy nie wiadomo. Posiłkując się tygodniowymi sygnałami, należy domniemywać, że obligacje amerykańskie będą przeceniane, a tym samym odwrotnie skorelowany rynek akcyjny, czyli S&P, Dow Jones i inne indeksy powinny iść do góry. Na taki scenariusz wskazuje także niemiecki Xetra. W ujęciu tygodniowym wsparcie 7637 na ten tydzień jak na razie jest utrzymane. Projekcja ruchu na północ zakłada wybicie 10 tysięcy punktów. Pytanie oczywiście, kiedy to nastąpi, ale na chwilę obecną sygnału sprzedaży nie ma. W ujęciu miesięcznym DAX także wspaniale się zachowuje. Celem dla DAX-a są historyczne szczyty, czyli poziom 8151 jest do zaatakowania. Konkluzja, jeśli chodzi o rynki akcyjne, pozostaje wciąż optymistyczna.